A która tutaj Mania? pięćdziesiąt trzy zero dwadzieścia dwa.
A ta ma sześćdziesiąt sześć zero dwadzieścia dwa. Księgowa! <laughs> Nie pyty, bo... Mamuś, ja ci najpierw powiem co i jak.
No. No.
Wtedy będziemy działać.
O ja.
Wszystkie kozy musimy zagonić tam.
Dzisiaj liczyłyśmy kozy, to znaczy nie tyle liczyłyśmy, co y, sprawdzałyśmy z Emilką, y, czy mają obecność, <laughs> obecność, czy wszystkie są. Tak jak Emila śmiała się, że być może któraś nie wróciła z letniego wypasu. A wiadomo, chodzą i wilki, także mogły być nawet i rozszarpane.
Kozy, kozy, kozy! Kozy, kozy, kozy!
Mają nie wiadomo na co, widzisz?
Hej!
Już poszła.
Asia! Hej, Asia!
Widzisz?
Nie!
I nie przepuszcza. Dobra, nadganiaj, to ja te...
To ty pilnuj tam. No nie biegnijcie tu za mną! No!
Dobra, goń tutaj wtedy. Ja myślałam, że jedna strona tylko.
Dlatego...
No, jaka to jest?
Yy, Lili.
No, no.
Mączka, mączka.
Mączka?
Tak, ma mączysty pysk. Kozy mają różną godność. Na przykład Mela, Mania. Jak dla mnie nazwę to może mieć miejscowość, a zwierzęta mają imiona. Melon.
To jest melon?
No, Adrian tak ją nazwał. Mona. Na pierwszej stronie na pewno. No teraz, teraz i tak idzie szybko, bo obroże mają.
Jakby nie szło, to...
Ja pierwsze wyłapuję.
Aha.
Mania.
Mania.
zero dwadzieścia dwa końcówka.
Ile się tych kóz już pozmieniało przez te lata, że szok po prostu.
Melania Trump.
A która tutaj Mania? pięćdziesiąt trzy zero dwadzieścia dwa.
A ta ma sześćdziesiąt sześć zero dwadzieścia dwa. Księgowa! <laughs> Musisz lepiej szukać.
Emila, nie! Czekaj, bo się aż zmachała. Emil, Emila, ja rozumiem, ale ty mi całego numeru nie pokazujesz i ja.
Serio, no to zobacz, ta ma sześćdziesiąt sześć zero dwadzieścia dwa. No wiem, ja żartuję sobie.
A no to sam już mówisz, że,
Na ostatniej stronie szukaj.
że źle.
sześćdziesiąt sześć zero dwadzieścia dwa.
Czekaj, wasz ręce wytrząsnę.
Nawet nie wiedziałam, że dwie kozy mają taką samą końcówkę. Stój. dziewięć siedem jeden.
Jest też bezimienna.
O matko. Właśnie dlatego nie lubię białych kóz, bo wszystkie są identyczne. A ta?
A ta? No to tutaj gdzieś czekaj.
Nie, no to tylko ta. Aż tak to chyba nigdy nie było.
Mm.
Daj pieczątkę. dziewięć osiem osiem biała.
Tak, biała.
No to pasuje.
Wędrowiarka.
No i w końcu wiem, ile mam kóz. sześćdziesiąt cztery i siedemnaście w stodole młodych.
Czyli siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden kus.
Liczę nóżki i dzielę na cztery.